Za nami pierwszy duży krok.
See you, Lubawa.
Nieustającej energii życzy FOGO, polski producent agregatów prądotwórczych do pracy ciągłej i rezerwowej. w w w kropka fogo kropka p l.
W minionym tygodniu FOGO Futsal Ekstraklasa rozpoczęła fazę play-off. Osiem najlepszych drużyn sezonu zasadniczego zmierzyło się ze sobą, by wyłonić top cztery obecnej kampanii.
Jeszcze niedawno witałam się z Wami z ćwierćfinałów. Dzisiaj już jesteśmy na kolejnym etapie, czyli rywalizacji półfinałowej. Starcie Piasta Gliwice z Constractem Lubawa absolutnie podgrzewa atmosferę. Dlaczego? Ponieważ w lidze dwukrotnie padł remis. Dzisiaj taki scenariusz nie jest możliwy.
Jestem od dziecka bardzo wielkim fanem Piasta właśnie. No w sumie o wiele lepiej niż na Krzei jest tutaj, nie?
Czy przed takimi meczami, taką stawką i takimi drużynami są jakieś większe emocje?
Są, udzielają się jak najbardziej, tak jak zawodnikom, to jest dla nas też bardzo ważny mecz, bardzo ważne zawody. Każdy walczy o, o jak najlepszy wynik. My w sumie bramek nie strzelamy, tak, ale oceny też zbieramy za zawody, więc dla nas najważniejsze jest bardzo dobrze poprowadzić zawody.
Staramy się zachować spokój i robić to, co najlepiej umiemy w takich meczach. O dużą stawkę, też dla nas.
Piast rzucił nam na Twitterze propozycję rozgrzewki w kółko i krzyżyk. Zaczęliśmy drugą rundę krzyżykiem. Piast ustawił kółko. My szybką akcją, już dobre rozstawienie. Lotny bramkarz jedynie mógł pomóc. No niestety nic nie pomogło. Zagraliśmy dwie gry, jedną wygraliśmy, jeden remis, więc...
Mała zapowiedź przed meczami?
Mam nadzieję, że dobry prognostyk.
Bezpiecznie grajmy. Powodzenia życzę. Zapraszam.
Bardzo serdecznie witam dzisiaj wszystkich zaproszonych gości.
Dawaj, dawaj, dawaj! To wygramy! Jest gotowi? To ja zaczynam. Jedziemy. Linia, linia. Bruno! Pierwszy faul!
Jeden do jednego, Bruno Graca!
I play with uh, Kuba, yeah? Pass.
Pedro, Pedro! Pedro, pass Sandy or diagonal for Tom.
Keep the ball! They cannot come in your back and take the ball. Keep the ball, keep the ball, give the back to the guy, give the arm, keep the ball! You are afraid to keep the ball? You must fight, this is the fight!
Emocjonującego futsalu.
No hands, no hands, no hands, okay? Be smart, be smart. Okay? Smart.
Widowisko jest na pewno emocjonujące, dużo się dzieje w obie strony tak naprawdę, wynik jest na styku. Ciężko wskazać tutaj faworyta tego spotkania. Zobaczymy, no druga połowa też wiele nam tutaj pokaże.
Co wy byście poprawiły w tej drugiej połowie?
Bardziej powinni się też pokazywać, podawać sobie częściej. Na wcześniejszych meczach wyglądało to o wiele lepiej, słabiej dzisiaj trochę.
No, żeby więcej podawali się, więcej yy, no, kiwali jakby z przeciwnikami.
Na pewno tutaj z trybun emocje są zdecydowanie większe aniżeli tutaj na boisku. E, na pewno chciałoby się tutaj e, być na parkiecie, przede wszystkim grać, czuć tą grę. No ale no, niestety no, nie ma takiej okazji, więc, więc dzisiaj z trybun, więc zobaczymy.
twenty minutes, ten back. Go, right. Dawaj, Kadin. Wejdź między linię, Kuba, patrz między linię.
No hands, no hands.
Ja!
Leży, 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 leży. Dawaj Soroka, dawaj Soroka, dawaj, dawaj.
Linia! Nie no, tam jak gwiżdżą, k***a, takie k***a, gwiżdżą, ja p***le.
Nie może dzisiaj dostać, więc w tym pojedynku lepszego
Masz ducha!
Brawo, Wiktor! Brawo, Wiktor! No foul, no foul! Tomek, niżej!
Koniec spotkania. Bardzo emocjonujący, no i piłkarze Piasta w konfrontacji drugiej. Tak, przypomnę, gramy do dwóch.
Only one step. Guys, in Saturday is zero zero. In Saturday is zero zero. Today happy. Today family. Today party.
Emocje i rywalizacja na boisku to jedno, ale prawdziwe relacje tworzą się właśnie poza boiskiem. Zobaczcie sami.
You see Lubawa.
Uh, you see Lubawa?
No, I speak something.
Ah, okay.
Give you a microphone and you see Lubawa.
Yes. See you Lubawa.
Za nami pierwszy duży krok.
See you Lubawa. Dzięki. <laughs>